Chrupiące, złociste i pachnące. Marzysz o gofrach prosto z nadmorza? Dzięki gofrownicy Zelmer zrobisz je w kilka chwil, dokładnie tak jak z budki. Dziś zrobimy je w dwóch wersjach, na słodko i na słono, bo dobrze się znamy na tym, co kochasz. Zelmer stworzył gofrownicę o nowoczesnym designie i dużej wygodzie. Dzięki płytkom z powłoką nieprzewierającą gofry zawsze odchodzą łatwo i są idealnie wypieczone. Ich rozmiar też jest niczego sobie. osiem i pół na czternaście i pół centymetra powodują, że Twój popisowy przysmak sprosta wszystkim oczekiwaniom. Czas przygotować ciasto. Z tym przepisem Twoje gofry wyjdą idealnie. Będą chrupiące z zewnątrz oraz miękkie i delikatne w środku. Pamiętaj, że z kodem Anna dwadzieścia możesz kupić taką gofrownicę dwadzieścia procent taniej. Promocja obejmuje również blendery kielichowe i ręczne oraz frytkownice. Kliknij w link w opisie i wybierz to, co najbardziej przypadło Ci do gustu. Dobrze się znamy na tym, co kochasz. Dzięki regulacji temperatury możesz przygotować gofry dokładnie takie, jak lubisz, bardziej chrupiące lub delikatniejsze. Gdy gofrownica się nagrzeje, wykładam na nią ciasto i smażę gofry, aż będą chrupiące i złociste. Lubisz eksperymentować? Te same chrupiące gofry błyskawicznie zmienisz w wytrawną przekąskę. Dodaj salami, paprykę, cebulę, kukurydzę i zioła. Oto idealna propozycja na kolację, imprezę lub szybki lunch. Moje gofry w słodkiej wersji są już gotowe. Z tego przepisu zawsze wychodzą chrupiące, więc koniecznie musicie sprawdzić je u siebie w kuchni. Masę na moje pizzowe gofry wykładam na dobrze rozgrzaną gofrownicę. Wystarczy kilka prostych składników i Twoje gofry stają się wyjątkowym pomysłem na pyszne danie. Dzięki gofrownicy Zelmer zawsze wychodzą chrupiące. Pamiętajcie, aby zajrzeć do opisu filmu i sprawdzić kod rabatowy na gofrownicę. Wystarczy wykorzystać kod Anna dwadzieścia. Dobrze się znamy na tym, co kochasz.